Siema, to jest sebaenio123, a to jest poradnik, jak zrobić swoją własną stronę internetową bez żadnych kosztów, bez niczego. Więc tak, wchodzimy w stronę www.ubf.pl. Link wam w opisie. Tutaj macie taką stronę. I tak, bierzecie, załóż stronę www i tutaj wpisujecie dane superadministratora strony. No i tutaj wybieracie adres strony, na przykład dla YouTube. No to niech będzie 1, 2, 3. I tak, login administratora to będzie wasz login. Więc na przykład wpisujecie, w moim przypadku będzie to sebaenio1234. Tak, już mam swoją stronę. Hasło to będzie, musi co najmniej 8 znaków. To źle. Czekajcie. Powtórz hasło. Tutaj znowu powtarzacie hasło jak e-mail. To będzie teraz. No i tutaj jak już piszecie maila, to instaluj stronę teraz. Niech będzie zapamiętaj. No i teraz kiedyś jeszcze było, że rejestrowaliście swoją stronę pod adresem na przykład www.sebaenio123.ubf.pl, a teraz to zmienili, bo jest BMX. Nie wiem czemu, ale dobra. I tutaj jak widzicie macie swoją stronę. Już wam pokazuję, jak to się zmienia. Na przykład skórkę, treść, wszystkiego. Więc tak. Zapamiętaj. No jak? To tam było może 4 jeszcze. No i jak widzicie, zalogowało nas. I teraz tak, żeby zmienić na przykład treść, to klikacie tak. Już wam tutaj pokazuję. Klikacie tak, panel administracyjny.
Zarządzanie stroną, główne ustawienia i tutaj tak jak widzicie, nazwa strony to po prostu bierzemy, bo to macie tutaj, jak widzicie, o tu w tej karcie. No to tutaj sobie wpiszmy dla YouTube i niech będzie baner logo strony. To tutaj będzie właśnie o to, już wam to pokazuję. To bierzemy w Google, grafika, niech będzie na przykład, nie wiem, po prostu bierzemy to, no nie, to mi się nie podoba, ale to jest fajniejsze. Bierzemy tak, kopiuj adres obrazka, nie musimy go nigdzie zapisywać. I tutaj tak, to niszczymy i wklejamy to. Mail, tak, to możecie zostawić albo zmienić. On będzie widoczny w kontakcie. Więc tak, wiadomość powitalna. To tutaj to mamy to, co nam się wyświetli jako na pierwszej tej stronie. To niech będzie... Poczekajcie. Mam taki coś jeszcze. Nie wiem, czy wy też to macie. Ale niech będzie. Dla YouTube od 1, 2, 3, 4. Opis strony to będzie przeznaczony taki, na przykład to tego już możecie sobie zostawić. Słowo kluczowe to musicie to zrobić tak, że to będzie dostępne, na przykład jak ja tutaj wpiszę, nie wiem, byle co, na przykład powiedzmy, że tutaj wpisuję takie coś byle co i teraz wam coś udowodnię. To nie wiem, czy to mi jeszcze działa. Myślę, że tego jeszcze sprawdzam. Kopiuję sobie to i tak, topka. To jest, że możesz tutaj umieścić ten, no informację. To ja tutaj zareklamuję cokolwiek.
No to już potem. Tutaj tego nie musicie. Wyświetlaj newsy. To możecie sobie jedne, język strony tak. O, i widzicie, i tutaj macie skórkę. Według mnie to ja jeszcze nie próbowałem wszystkich, ale na razie to American Army jest na razie dla mnie najlepszy. Tutaj też macie, jak wyglądają poszczególne tematy graficzne. To możemy sobie zobaczyć. O, i widzicie, patrzcie, bierzemy tak, strona główna i widzicie, witamy, dla YouTube od sebaenio123. I tutaj macie, zmienił wam się od razu baner, skórka i teraz tak, tutaj to jest taki czat na stronie, na przykład wpisujemy sobie elo, tutaj ktoś nam odpisuje coś i tutaj tak możemy gadać. Żeby dodać na przykład jakąś grę, to po prostu bierzecie tak, panel administracyjny, zarządzanie stroną, menu strony, wpisujecie nazwa LOL, adres, to już niech będzie nawet i, ale fajny mi GTA 5, więc tutaj bierzecie, tutaj możecie nawet grę, żeby nie było, pokażę. Wyszukiwarka, patrzcie na przykład, nie wiem, gry.pl, bierzecie na przykład wyścigi, niech będzie jazda ekstremalna. Sorry, gdybyście to słyszeli. Adres, no i tutaj wklejacie ten adres, co był tam na stronie. I widoczność to tutaj ustawiacie coś. No i niech będzie zapisz. I teraz tak, wchodzicie w stronę główną i macie, widzicie? LOL. Sorry, gdybyście słyszeli takie walnięcie, ale brat mi to otwiera. No i tak, tutaj macie już stronę gotową. A, jeszcze wam coś pokażę, tylko nie wiem, czy mam tą stronę tutaj zapisaną. Bierzecie tak, panel administracyjny, dodatkowe podstrony, nazwa.
Niech będzie nazwa odtwarzacz MP3. Dostęp, tak? I tutaj bierzecie, wpisujecie Mixpod, www.mixpod.com, rejestrujecie się, bierzecie listy, nowe listy, wybieracie sobie tutaj styl. Na przykład powiedzmy, że ja sobie wezmę, nie wiem, no już byle co, niech będzie nawet, niech będzie ten iPhone. No i dobra, i tutaj macie, i tutaj sobie na przykład wpisujemy, czekajcie, co się teraz nie. No i macie tutaj, ok. To nie jest to wszystko, tylko tutaj są jeszcze na dole, na dole, na dole. Dużo tego jest. Czekajcie, bo tutaj... Nie no, fajny teledysk, 22 sekundy, polecam. To co to miało być? Spoko. Poczekajcie sekundę. Dobra, już jestem. Teraz tak, jak widzicie... Nie, poczekajcie. No szybciej mi coś wyszukaj. Co za jakiś, nie wiem. Dobra, już nabiorę byle co. Fajnie, niech będzie.
Może to za jakiś, nie wiem. Dobra, i bierzemy na przykład plus. I tutaj macie. No i tak, bierzecie edit setting. Jest. No i save playlist. I bierzecie save. Zapisuje się wam. No i już macie swoją playlistę. Bierzecie save list. Tutaj macie to. I bierzecie to, kopiujecie. Chyba tak, nie wiem. Zaraz wam to powiem. Tak, wygląda, jak to będzie wyglądało? No ale fajnie, wiecie. Dobra, bierzemy zapis. Najwyżej się to usunę. O, no i nie, to nie tak mi to zapisało. Kurde. Nie miało być tak. Dobra, w następnym poradniku to będzie. Więc tak, ten poradnik już kończymy. Więc cześć, do zobaczenia w następnym poradniku.